Jeśli krokwie są krótsze niż osiem metrów, to stosuje się grzebień okapowy z kratką wentylacyjną. Pokazujemy przypadek, kiedy należy przedłużyć długość krokwi. Do przedłużki dobijamy kliny, na których będzie mocowany bal okapowy. Montujemy orynnowanie. Mocujemy dodatkowy pasek membrany paroprzepuszczalnej i łączymy go szczelnie taśmą dwustronną. Przy kształtowaniu okapu należy zwrócić uwagę na odpowiedni nawiew. Stosuje się w tym celu wróblówkę. Wysokość wentylacji powinna wynosić dwa i pół centymetra. Daje to dwieście sześćdziesiąt centymetrów powierzchni dla wlatującego powietrza. Okap wykonany z blachy perforowanej o profilu wentylacyjnym stosuje się, jeśli dach przekracza długość ośmiu metrów.
Po szczelnym przedłużeniu membrany paroprzepuszczalnej zakładamy blachę perforowaną.